Witam. Nadeszła pora, żeby, przynajmniej ja taką porę ustaliłem, żeby wysadzić sadzonki winogron i jabłek. Zrobię to w lesie, bo na działce już nie ma miejsca. No nie. Tutaj mam, jak widać, dwie sadzonki winogron i dwie jabłonie. Narzędzia, które wykorzystam, to rękawiczki, szpadelek. No to do dzieła. Hej ho, hej ho, do lasu by się szło. Nie będę daleko szukał. Mam dęba od południowej strony mniej więcej. Jest nieosłonięty mniej więcej. Lecimy. Jest sadzonka. Zakopuję. Auć. I komary są. Zakopuję. No. To tu się kamufluj. I przetrwaj zimę. Jak nie przetrwasz, to się okażesz słabiakiem. Następne winogrono posadzę pod sosną 5 metrów obok. No i mamy kolejne. Też tutaj się kamufluj, żeby cię sarna nie zjadła, chociaż i tak zje, wiem o tym doskonale, jeśli tylko zobaczy. Jabłonie posadzę na otwartej przestrzeni, nie potrzebują podpórek do pięcia się. Rosną zdecydowanie wolniej, więc myślę, że wśród brzus będzie im całkiem nieźle. No, tutaj włożyłem to ostrożnie, jak tylko umiałem. Rośnij. Ja je sadzę w żywym piasku. Albo może i martwym. Takim zupełnie nieżyznym. Nie wiem, czy to będzie dobrze. No, zobaczy się. Rośnij. Kolejne sadzonki. Winogrono, winogrono, jabłko i jabłko. Tu jedno winogrono posadziłem pod sosną. I tu drugie pod drugą sosną. Jedna jabłonka, druga jabłonka. Rośnijcie.
Kolejne winogrono, a tu kolejne winogrono. Tu kolejna jabłoń. Tu mam kolejną dostawę malin z wypielonej grządki. Umieszczę je tu. Tak oto uczyniłem. A teraz pójdę sadzić jeszcze ostatnie winogrona i jabłka. Akurat na działce wodę zakręcili, więc nie podleję malin, ale zbiera się deszczowy już tutaj jakieś takie klimaty i to dobrze, samo się podleje. Rośnij. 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 I rośnij. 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 Tyle tym razem. Już końcówka.
Niektórzy wolą zielone winogrona, a inni granatowe. Jakie winogrona wolę ja? Ja najbardziej lubię własne.
3 listopada, a maliny rosną nadal. Symbolicznie.